Namierzyłem stare zabudowania, ale naprawdę bardzo stare. Tutaj w tym miejscu tak zwana kolonia. Tu jakaś piwniczka. Piwniczka ewidentnie, też komarów pełno. Wszedłem tam, ale widzę, że tutaj nic ciekawego nie ma, ale jak jest okienko, to to może kiedyś nie była piwniczka. Częściowo z kamienia, częściowo z cegły. Tu to naprawdę stan, stan agonalny. Tam jakaś maszyna. Zaraz zobaczymy, co to takiego. No, tutaj to już porcelany nie będzie. Zaraz jak to wszystko zarośnie zielskiem, to tu nic nie będzie widać. Także ostatni dzwonek przed wiosną, żeby to sobie pooglądać. Totalne odludzie, kilka kilometrów od cywilizacji, chociaż blisko są jakieś domy, ale to nie będę wchodził w szczegóły, czyje to. Jedynie mi coś tam wiadomo, jakieś informacje szczątkowe. Widać, że te zabudowania bardzo stare. To już takie resztki. No. Tu jest jedynie taki budynek jeszcze, powiedzmy, w całości. Zamknę auto. Uuu. Jakaś stodoła, czy co? Jakaś stodoła była. Dach jeszcze się trzyma, jeszcze nie wpadł do środka. Mhm. No, jak zwykle jakieś śmieci. Coś. Tu już mur siada. O, a tu lampa. <laughs> Spróbujemy wejść do tej części mieszkalnej. Jak się uda. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, no to się nie uda. Są dwie możliwości. <laughs> O, tu jest jakieś okienko. Spróbujemy wbić. No. Nieźle, tu się schody lekko obsunęły. Latarka jest. Spróbuję tutaj tak pobieżnie chociaż popatrzeć. Myślałem, że to piła, ale to jakiś piec był. Piecyk taki. Niskie pomieszczenia. Sklepienia łukowe. Klasyczne na tamte lata. Idziemy zobaczyć dalej. Masa śmieci. Masa śmieci. Uuu, tu taki kiedyś fajny był piec, kominek. No. Ale to już jakiś czas temu. Bo zdaje się, tu były drzwi wejściowe, które są w stanie już takim dosyć średnim. O, tu kafelki, też niskie pomieszczenia wszystkie. O, tu jeszcze zdobienie ścian wałkowo. Tu widać różne warstwy, jakie było przed, później po. <laughs> Kolejne warstwy dochodziły. Nie ma plastików. Bardzo dobrze. Wentylacja przynajmniej jest. A tutaj co to było? Taka wnęka. Może jakiś ołtarzyk? <laughs> Nie wiem, na górę chyba nie da rady wejść, bo schody leżą na dole, także, także góra zdaje się odpada, ale to wszystko w takim stanie, że, że grozi zawaleniem. Nic, wychodzę na zewnątrz. Nic mnie tu ciekawego nie spotka. To po co ryzykować? No, taka chatka, puchatka. Dachówka betonowa. Taka tańsza wersja. No ale jakoś sobie ludzie musieli radzić kiedyś. Idę zobaczyć tą maszynę, co tutaj jest jeszcze. Podejrzewam, że jest to tak zwana młócarnia. Czy jakoś tak. O, tu studnia też. Bo widać, że na każdym kroku miał studnię. Ciekawe, czy głęboka. No dosyć, dosyć. Parę metrów jest. Też by tu się magnesik przydał. Popatrzyłby tutaj, posprawdzał.
Chociaż podejrzewam, że jest tak zaśmiecona, że niewiele by tam nawyciągał. No i jest nasza maszyna. Młócarnia. O, już tu stoi jakiś czas. Ile jeszcze takich maszyn porzuconych gdzieś się wala. Gdyby to było bliżej zabudowań, to złomiarze by ją po troszkę, po troszkę rozebrali, wynieśli, sprzedali i przepili. A tak stoi sobie tutaj. I niech stoi na tle tych ruin. Także pozdrawiam z gór.